Radio Silesia. Na zdrowie.
Jak najbardziej na zdrowie mówimy tym, którym być może właśnie się kichnęło, ale też na zdrowie to hasło, pod którym działamy w każdy poniedziałek w naszym studiu. No jak najbardziej ktoś, kto o nasze zdrowie stara się dbać. Dzisiaj porozmawiamy trochę o środkach tak zwanych alergizujących. Co to jest, czym się to je? O tym wszystkim doktor farmacji Andrzej Deląg, współwłaściciel i kierownik apteki pod Orłem w Gliwicach i przewodniczący Komisji do Spraw Zawodu Śląskiej Izby Aptekarskiej. Witamy serdecznie.
Witam również.
Długi tytuł, no i też chyba długa lista tych wszystkich rzeczy, które sprawiają, że no mamy sporo alergików wokół nas, coraz więcej.
No, ta liczba się niestety nie zmniejsza, tylko się powiększa. Nasze otoczenie się zmienia na niekorzyść, a nie na korzyść. Niestety te zmiany następowały dosyć szybko, ale dopiero w drugiej połowie ubiegłego wieku. Tylko podam cyfrę taką dosyć dużą na owe czasy. 1954 rok to cyfra 600 tysięcy substancji syntetycznych organicznych. Dzisiaj, można powiedzieć, 2010 rok to jest cyfra rzędu 18 milionów i więcej. Więc nasze otoczenie zmieniło się radykalnie, jednak na niekorzyść.
Może było tak, że po prostu w tamtych czasach, pół wieku temu, nie ukrywajmy tego, jeszcze wszystkich alergenów nie znano. Ale porozmawiajmy może o historii walki z alergią. Od kiedy takie sformułowanie, takie pojęcie się pojawiło w medycynie?
To jest stare pojęcie, z tym, że ten postęp niemalże geometryczny nastąpił, tak jak mówimy, w ostatnich latach. Chemia nas zaczyna otaczać wszędzie, a nasze środowisko uległo, można powiedzieć, w wielu miejscach zachwianiu. Nie ma tej homeostazy, nie ma tej równowagi. Wiemy, że od powiedzmy wielu lat zaczynamy dostrzegać ten problem. Także, ale te czynniki alergizujące to jednak przede wszystkim, tak jak powiedziałem, te cyfry astronomiczne to jednak czynniki syntetyczne, obce naszej naturze i naszemu organizmowi.
Czy to nie jest też trochę tak, że bardzo często myślimy, że się przeziębiliśmy, że mamy tą taką zwyczajową grypę, w cudzysłowie mówię teraz, a tak naprawdę to właśnie jest atak jakiegoś środka na nas albo jakiejś substancji, która powoduje u nas po prostu takie właśnie alergiczne, podobne do przeziębienia objawy.
Tak, to pan poruszył kapitalne zagadnienie. Diagnostyka to nie domena farmaceutów. Ja jestem farmaceutą, to lekarze zwracają na to uwagę i ustalają, jaka jest przyczyna. A to, co pan zasygnalizował, właśnie te środowiskowe czynniki uaktywniające albo powodujące nadwrażliwość, ich jest mnóstwo. To są stresory i chemiczne, i biologiczne, i nawet psychologiczne. Jest ich bardzo, bardzo dużo. Także otaczają nas i lokalnie, przepraszam, można powiedzieć, że to jest tak stara historia jak cywilizacja. Arystoteles, Hipokrates już zauważyli te czynniki zewnętrzne typu woda, powietrze, pokarmy, które spożywamy. Także to są czynniki, które nas uczulają albo powodują taką reaktywność, czyli reakcję organizmu naszego naturalnego na czynniki środowiskowe.
Kilka lat temu też pojawiła się taka teoria dotycząca tego, że kiedy pojawia się nowy członek rodziny, czyli małe dziecko, powinniśmy je absolutnie nie powinniśmy go izolować, jeżeli chodzi o wpływ różnych czynników, nawet bakterii na tego małego człowieka, bo robiąc wszystko sterylnie, właśnie tym bardziej go narażamy, nie będzie sobie umiał później poradzić z wieloma rzeczami.
Tak, tak, to prawda. Dziecko przychodzi na świat z pewną odpornością, którą otrzymuje od mamy, prawda? Do pewnego okresu ta odporność jest, bym powiedział, do czwartego miesiąca i ona jest bardzo aktywna i wtedy już adaptujemy się do tych nowego otoczenia, bo przecież przez te kilka miesięcy byliśmy zupełnie w bezpiecznym otoczeniu. Mówię o dziecku, o tym szczęściu, na które czekają rodzice. Ale potem to środowisko nie może być sterylne. Jednak adaptujemy się, to jest sztuka adaptacji do otoczenia, do tego zmieniającego się otoczenia i umiejętność, jak ten organizm sobie poradzi. I nasz wysiłek też z tym się wiąże na co dzień, prawda? I stresy, i temperatura, i wiatr, i pogoda, i tak dalej. Tych czynników jest dużo.
Panie doktorze, chyba nie jesteśmy w stanie uniknąć alergenów, wszystkich czynników, które w jakiś sposób wywołują mniej lub bardziej pożądane reakcje w naszym organizmie. Chemia nas otacza, cykle produkcyjne żywności z ową chemią, tymi wszystkimi konserwantami, ulepszaczami jest ewidentnie związana. W takim razie pytanie jest takie, czy każdy jest alergikiem, każdy jest na coś uczulony i po pierwsze, a po drugie, czy każdy powinien sprawdzić jakimiś testami, czy jego organizm na któreś elementy nie reaguje przesadnie źle.
No więc niestety, ale nie aż tak tragicznie sytuacja wygląda, że nie każdy z nas jest alergikiem. Z tym, że liczba czynników alergizujących rośnie, a nie maleje. Nasz dyskomfort powinniśmy kojarzyć, zastanawiając się, co nam ten dyskomfort powoduje. Tak jak tu delikatnie zasugerowałem. Temperatura, wiatr, prawda? Temperatura nawet w samochodzie.
Przewietrzalność samochodu, środki, które kupujemy, przepraszam, mleko, orzechy, soja, czekolada, to są wszystko czynniki również, które mogą nas uczulać, prawda? Czyli jak się czujemy trochę inaczej, to powinniśmy się tymi uwagami podzielić, albo jak będąc dzieckiem z rodzicami, jak rodzicem, no, może z małżonkiem, czy odwrotnie, a jak już są wątpliwości, które się w czasie trochę przeciągają, a nasza, bym powiedział, nasze samopoczucie nie ulega poprawie, mimo przestrzegania zasad i szukania tych przyczyn, to musimy się udać do lekarza. Ale tu pan zadał kapitalne pytanie. Czy alergia to jest właściwie, aby żyć w jakimś komforcie, musimy, jeżeli mamy świadomość, jakie to są czynniki alergizujące, unikać ich. Czyli alergia albo walka z alergią to sztuka unikania działania przyczynowego.
No tak, no ale żeby unikać, trzeba mieć odpowiednią wiedzę, prawda? Trzeba wiedzieć, co może potencjalnie nam zaszkodzić lub też nauczyć się obserwować swój organizm, na co zwracać uwagę. No i teraz pytanie do pana, farmaceuty. Czy apteka może być miejscem, gdzie taką wstępną wiedzę uzyskamy? Czy farmaceuta jest w stanie odpowiedzieć nam na proste pytania związane z dziwnymi rzeczami, które dzieją się z naszym organizmem?
Sądzę, że tak. Właśnie dlatego między innymi troszkę na ten temat mówimy. Naszym obowiązkiem jest farmaceutów dokształcanie i wydaje się, że to jest najbliższe, najbezpieczniejsze i dostępne zawsze miejsce, gdzie jest ten pracownik ochrony zdrowia. Jeżeli dobrze przygotowany farmaceuta poznaje swoich pacjentów, to sądzę, że na kilka pytań już będzie umiał odpowiedzieć, a jeżeli nie będzie umiał odpowiedzieć, to podpowie, gdzie powinien dotrzeć. Przepraszam za dygresję, ale w internecie mamy również komunikaty na różnych stronach, prawda, www.alergia.pl i różne inne, apsik. I tam można dzięki tym komunikatom uzyskać informację. Uwaga, dzisiaj będzie wiatr intensywny, wysoka temperatura, silne opady deszczu, prawda? I deszcz raczej sprzyja temu, żeby ta alergia nie jest tak intensywna, ale ciepły, gorący wiatr już źle, prawda? Dymy, prawda, jakieś zdarzenia, przepraszam, koło Białegostoku zdarzyło się coś strasznego, ten dym palących się cystern, to też jest informacja dla tych ludzi i już mogą w jakiś sposób niekorzystnie reagować. Czyli śledzimy i korzystamy z informacji. Potwierdzam, apteka jest takim miejscem.